Cześć, z tej strony Tomek. Witajcie w kolejnym filmie dla polskiej grupy trenujących DeepRacera. Już widzę pierwsze informacje, że ludzie trenują i zgłaszają swoje modele. To jest no, miła informacja, bo zastanawiałem się, jak zostaniemy przyjęci z tą inicjatywą. Chciałbym Wam pokazać, dzisiaj zacznę nowy trening, bo pierwsze, które robiłem, te przykładowe, były na domyślnym modelu, który był dość wolny. A teraz chciałbym wykorzystać trochę inną funkcję nagrody i zobaczyć, co z tego wyjdzie. W ostatnim filmiku mówiłem w zasadzie o tym, jakie mamy parametry, jakie są możliwości nagradzania. Teraz chciałbym powiedzieć, jakie mogą być strategie nagradzania w funkcjach nagrody i uruchomić pewien trening. Najpierw skupię się na jednym wyścigu. Jest to wyścig dla summitów. Dlaczego ten konkretnie? Mogę wykorzystać ten model w chwili obecnej w dwóch przypadkach. Jeden właśnie w wyścigach summitowych, a drugi dla wyścigu społecznościowego dla początkujących. Oczywiście no ja nie będę się kwalifikował w tym wyścigu, bo początkujący nie jestem. Dam znać organizatorowi, żeby mnie wykreślił z wyników końcowych, no ale będę zgłaszał swój model tak dla zabawy. Natomiast dlatego będę trenował dwa modele, jeden dla wyścigu summitowego, a drugi inny będzie wykorzystywał tor ten barceloński, ponieważ chciałbym jak najlepiej dopasować zachowanie do właściwości na torze. Tor z 2019 roku z Reinvent, on jest stosunkowo prosty, ma więcej prostych i trochę inne ma właściwości. Wydaje mi się, że ponieważ jest też krótszy, praktycznie trzykrotnie, jestem w stanie szybciej dla niego wytrenować no, optymalne zachowanie. W przypadku tego barcelońskiego tu się robi już trochę trudniej i tych esów, floresów jest na tyle dużo, że no, nawet jeżeli będę próbował w jakiś sposób manipulować przestrzenią akcji, czyli ile będę miał skrętów, czy będzie ona symetryczna, czy nie. Później będę Wam pokazywał, nie w tym filmie, ale w późniejszych, w jaki sposób można spróbować właśnie troszkę przeinaczyć, zmienić funkcję, no, przestrzeń akcji, żeby dostosować się do tego, co jest na torze, a niekoniecznie w taki sposób, w jaki konsola nam to pozwala zrobić. Ale no w chwili obecnej chciałbym jakby najlepiej się dostosować do danego toru. W zasadzie można powiedzieć, że tutaj będę robił coś, co w uczeniu maszynowym nazywa się overfit. Więc będę wybierał ten konkretny. Czym w ogóle jest overfit?
W przypadku uczenia maszynowego chcielibyśmy, żeby model nasz wnioskował tak naprawdę, co ma podjąć, jaką decyzję ma podjąć, nie tylko na zbiorze danych, które już widział, bo to jest tak naprawdę nauczenie się na pamięć, ale też jeżeli zobaczy coś, czego jeszcze dotychczas nie widział, żeby mógł się dostosować do tego. Te wolniejsze modele zazwyczaj już pewne właściwości mają, już zauważają pewne charakterystyki toru. Jeżeli tylko zaczną zauważać te właściwe rzeczy, to wtedy pojadą na każdym torze. Są też tacy ludzie, którzy trenują właśnie modele, które mają być uniwersalne. One nie są zazwyczaj najszybsze, ale są niezłe, przynajmniej na starcie. Często jest tak, że w pierwszej godzinie od rozpoczęcia wyścigu już są ludzie, którzy mają takie no nie najgorsze czasy. Oni zazwyczaj mają taki uniwersalny model gdzieś tam u siebie w zasobach. Jeżeli chodzi o overfit, no to tak jak mówiłem, może być taki problem, że samochód nauczy się jechać dokładnie w tym torze, dokładnie w tej perspektywie, ale może się okazać, że nawet na tym samym torze, ale trochę przesunięty w bok, już zgłupieje i nie będzie wiedział, co zrobić. Albo na innym torze kompletnie nie będzie w stanie umiał się zachować. Wybieramy Time Trial. Jeżeli chodzi o agenta, przygotowałem sobie wcześniej Bread Racer. On ma dwie prędkości, 1 lub 2 metry na sekundę i sterowanie maksymalnie 23 stopnie, bo wydaje mi się, że to wystarczy. I podział na 5 możliwych opcji, jeżeli chodzi o skręt. To w sumie daje nam 10 akcji. Na tym będziemy się opierać. Domyślna funkcja nagrody skupia się na stanie, położeniu samochodu. Jeżeli samochód jest blisko środka, dostaje wyższą nagrodę, dalej od środka niższą nagrodę. Innym przykładem takiej funkcji nagrody może być ta zaproponowana przez Falka Tandeckiego. To jest gość z firmy Accenture, który też brał udział w finałach i z tego co pamiętam zakwalifikował się do drugiej rundy, czyli do eliminacji. O co chodzi w jego pomyśle na funkcję nagrody? Falk obliczył sobie takie jakby kółko dookoła samochodu i na tym kółku obrał punkt, który jest przecięciem tego właśnie okręgu z torem jazdy. Jeżeli samochód był skierowany w tamto miejsce, dostawał wyższą nagrodę niż był skierowany gdzieś indziej. Wrzucę linka do jego nagrody, są do niej dostępne też testy. Też z tego co pamiętam pisał bloga, wpis na blogu na ten temat, więc jeżeli znajdę, to go dorzucę. On twierdzi, że zdołał na tym torze z 2018 roku, nie z 2019, wytrenować model, który objeżdżał, no jeździł pełne okrążenie w około 15 minut. Możliwe, że to tak działało. Nie próbowałem jego funkcji i w sumie na niej nie będę teraz się skupiał. To jest wciąż wpisuje się tak naprawdę w te funkcje, które nagradzają stan samochodu, czyli właśnie położenie, jego skierowanie na torze i tym podobne. Inne funkcje mogą nagradzać decyzje. Powiedzmy, że w tej funkcji od Falka samochód jest skierowany bardziej na zewnątrz. Jeżeli jest to jakby w prawo od tego punktu, w którym chce być, mógłby dorzucić jeszcze coś takiego typu: jeżeli jednak skręcasz teraz w lewo, to dostaniesz wyższą nagrodę niż jeżeli będziesz chciał jechać prosto lub w prawo. I wtedy dorzuca drugi element, który byłby nagradzaniem zachowania. Podobnym elementem może być na przykład nagradzanie obranej prędkości, czyli dawaj wyższą nagrodę, jeżeli jedziesz szybko. Samochody z zasady, z mojego doświadczenia, nie lubią tak naprawdę tego typu nagród. Jeżeli nagradzasz jazdę szybko, to samochód nauczy się szybko rozbijać albo będzie jeździł szybko, ale bardzo szalenie. Więc trzeba znaleźć w jakiś sposób taki bilans, czy no, taką równowagę pomiędzy stanem a zachowaniem, żeby samochód nie pomyślał, jak ograć twój system, jak ograć twoją funkcję nagrody, żeby zebrać sobie jak najwyższą nagrodę. Jest taki obrazek, który znalazłem jakiś czas temu. On jest zazwyczaj podpisywany jako zakaz jedzenia w salonie i zakaz tableta w kuchni. Ja tak mówię, że w zasadzie DeepRacer to jest taki nastolatek, który zrobi to, co mu powiesz, ale zrobi to w najbardziej irytujący możliwy sposób. Trzeba znaleźć taki sposób przedstawienia funkcji nagrody, żeby to nie dało się go ograć. Dochodzi tutaj jeszcze taka kwestia. W przypadku uczenia tego reinforcement learning, czy tak naprawdę powinniśmy mówić zachowuj się w ten sposób? No, wydaje mi się, że nie do końca. Cały ten koncept polega na tym, że chcemy zebrać doświadczenia, których nie mamy normalnie. Żeby to zrobić, musimy powiedzieć, na czym nam zależy, jaki chcemy mieć rezultat i pozostawić algorytm samemu sobie. Dzięki temu, że to jest symulacja, a nie testowanie czy trenowanie w rzeczywistości, no nie mamy zniszczeń, możemy zaraz szybko powtórzyć eksperyment, więc niech sobie próbuje i szuka. Dlatego lubię skupiać się na trzecim rodzaju nagród, to są takie, które nagradzają potencjał. Ja chcę, żeby samochód jechał szybko i możliwie na najkrótszym torze, jaki może mieć.
Więc mogę wymyśleć kilka rzeczy, żeby to zrobić. No, jeżeli chodzi o testowanie, trenowanie z prędkością, no to jest trudna sprawa i no, nie znalazłem jeszcze sposobu, który by nagrodził już samochód, żeby jechał dobrze i szybko, inny niż po prostu nie pozwolić mu jechać wolno w zestawie akcji. Natomiast już jeżeli chodzi o tę optymalną trasę, czy no, szybkie przejechanie, jeżeli samochód ma 15 kroków na sekundę, no to chciałbym, żeby tych kroków w objechaniu całego toru było jak najmniej. Więc można dać funkcję nagrody, która powiedzmy będzie taka. 1 podzielić na params steps. Zdaje się, że to jest steps. Jeżeli wykonuję coś takiego, samochód dostaje coraz mniejszą nagrodę, jeżeli robi coraz więcej kroków. To ma swoje zalety, ma pewną też wadę. Jeżeli patrzymy zbyt daleko w przód, to i tak te nagrody będą kumulowane, więc samochód wciąż będzie zachowywał się tak jak przy Return One. Ale możemy spróbować zrobić troszkę inaczej i jeszcze zastąpić to 1.0 poprzez params od progress. W tej sytuacji samochód będzie zbierał te kroki, te wartości, które będą w jakiś sposób rosły, jeżeli będzie mniej kroków w stosunku do tego, jak ten postęp następuje. Postęp progress ma wartości od 0 do 100, no kroki od 1 do, no ile kroków wykona. W ten sposób ta nagroda będzie mówiła, ok, jak najszybciej zwiększam ten mój progres, ale wykonałem mniej kroków, wtedy będę miał lepszą wartość nagrody niż jeżeli zwiększam ten mój progres, ale kroków też przyrasta dość długo. Chciałbym wykorzystać taką funkcję nagrody dzisiaj. Jeżeli chodzi o hiperparametry, chciałbym dzisiaj spróbować też coś innego, co widziałem ostatnio na Slacku społeczności. Matt Camp to jest gość, który wygrał summit w Londynie w zeszłym roku i dość dużo lubi eksperymentować, jeżeli chodzi o to, jakie decyzje podejmuje samochód, jak zmienić parametry i jaki wpływ ma to na rezultat końcowy. W przedstawionym obrazku on pokazał, co się stało, jeżeli miał takie same zachowania przy trenowaniu, ale używał różnych learning rate, skali uczenia, ciężko, nie wiem, jak to przetłumaczyć, to chyba skala uczenia byłoby najlepiej. Chodzi o to, że spowolnił tak naprawdę uczenie i wydłużył trening, ale momentalnie widać zmianę, jeżeli chodzi o zbieraną nagrodę przez samochód. On tam też stosuje dość wysokie prędkości chyba przy trenowaniu, więc postęp, jeżeli chodzi o Objazd po torze jest inny, no, nie rośnie aż tak szybko. Ale no, też mimo wszystko da się zauważyć, że jest on dość duży w stosunku do tego, co było przy tych wyższych learning rate. Dlatego ja wypróbuję, może nie aż tak bardzo jak on, ale ustawimy sobie powiedzmy na 0,001. 0001. Nie podwyższajcie learning rate ponad to 0,0003. Z mojego doświadczenia dzieją się bardzo brzydkie rzeczy, nie radzi sobie wtedy sam z uczeniem. Reszty nie zmienimy, bo to jest nowy model, więc myślałem o tym, czy nie zmienić loss type, który ja rozumiem jako jak szybko jest podczas treningu zapominane stare doświadczenie. Huber zapomina troszkę wolniej, mean square troszkę szybciej. Teraz to nie ma większego znaczenia. Reszty myślę, że nie będziemy zmieniać. Wydłużę trochę trening, ustawię go na 2 godziny i ruszamy. To niech sobie startuje. A ja przypomnę o wyzwaniu dla początkujących. Mamy ten wyścig, do którego można dołączyć przez bloga blogdeepracing.io. Jest artykuł ogłoszony na górze samej strony. Dołączę do tego wyścigu w tej chwili. I tak jak mówiłem, można w nim wygrać do 1000 dolarów kredytów. Chyba w chwili obecnej nawet nie ma 50 osób startujących. Ostatni raz jak patrzyłem, przynajmniej nie było, więc może być stosunkowo łatwo załapać się chociaż na te 35 dolców. No piechotą nie chodzi, można sobie coś poeksperymentować. I ciach, dołączyliśmy. Ile jest obecnie? Aha, 58 osób, które wystartowały. Ostatnia osoba ma półtorej minuty dookoła toru. A ja sobie dołączę i zgłoszę model. A może londyńskiego kierowcę wrzucimy, czemu by nie. Ciach. Zachęcam do dołączenia do tego wyścigu i na tyle dzisiaj wystarczy, myślę. Jak będę miał troszkę więcej informacji odnośnie tego modelu, który dzisiaj uruchomiłem, to nagram kolejny filmik. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to dołącz do naszej grupy na Facebooku i polub stronę. No i w miarę możliwości udostępnij, bo chcielibyśmy, żeby jak najwięcej osób mogło się pobawić, póki trening jest darmowy, a to się dzieje tylko i wyłącznie w maju 2020. Dzięki i do usłyszenia.